Strategia rozwoju P G E przyjęta przez Radę Nadzorczą mówiła o wyłączeniach kolejnych bloków i wygaszaniu elektrowni. Wojewoda zachodniopomorski mówił, że elektrownia Dolna Odra miała spalać gaz pochodzący z terminalu w Świnoujściu i dlatego ważne jest jej utrzymanie. Mówił również, że na korzyść elektrowni Dolna Odra działa lokalizacja i dlatego warto inwestować.
Mamy terminal, aby sprawnie i w dobry sposób właściwy spożytkować te zasoby, które zostaną importowane do Świnoujścia. Ta lokalizacja sprzyja i jest argumentem, aby rozbudowywać Dolną Odrę, ponieważ Dolna Odra ma świetne warunki, ma teren i ma miejsce do prowadzenia inwestycji.
Poseł Arkadiusz Litwiński bardzo pozytywnie wypowiadał się na temat współpracy po spotkaniu z prezesami P G E.
Zarząd P G E może liczyć na współpracę ze strony parlamentarzystów zachodniopomorskich, zgodną oczywiście z polskim prawem, w zakresie dobrze pojętego lobbowania, gdy idzie chociażby o kwestie związane z umiejscowieniem u nas właśnie lokalizacji tych mocy szczytowych, czy też kwestie związane z powiąza-, odpowiednim, jak pan wojewoda powiedział, powiązaniem systemu gazowniczego z systemem wytwórczym energii elektrycznej.
Tak jak poseł Litwiński jest optymistą, tak wojewoda raczej sceptycznie podchodzi do całej tej sytuacji, zwłaszcza że po spotkaniach z prezesami P G E nie padły żadne deklaracje. Szczególnie jedna, co dalej z elektrownią w Nowym Czarnowie.
Jestem sceptyczny. Jestem, powiedzmy, bardzo ostrożnym, umiarkowanym realistą w tych sprawach. Jestem sceptyczny dlatego, że dzisiaj padły słowa, deklaracje, dwa przecinek siedem miliarda, sześć bloków ma, ma być, powiązań z systemem gazowym Świnoujścia gazu łupkowego, jest potencjał w Dolnej Odrze, północna szyna musi być, bezpieczeństwo musi być, rachunek ekonomiczny też jest przede wszystkim ważny.
Sytuacja związana z elektrownią Dolna Odra jest dość skomplikowana. Według deklaracji P G E po dwa tysiące trzydziestym roku elektrownia Dolna Odra nie będzie definitywnie zamknięta. Jednak definicji słowa definitywnie nikt nie wyjaśnił. Z drugiej strony, jeśli do dwa tysiące siedemnastego roku nie będzie przynajmniej dwóch nowych bloków gazowych w Nowym Czarnowie, przyszłość zespołu elektrowni Dolna Odra stoi pod znakiem zapytania.